Dzień dobry, dobry wieczór. Czytanie tygodniowe dla wszystkich osób spod znaku Panny. Czytanie tygodniowe od 6 do 13 stycznia 2023 roku. Czytanie ogólne. Bierzemy tylko to, co czujemy. Jak nie czujemy, to sprawdzamy jeszcze ascendent, księżyc i swoje Wenus. No, dobra, karty potasowane. Energia tygodnia. Energia znaku, czyli wasza energia, drogie panny. Co z przeszłości ma wpływ? Co będzie podstawą sytuacji w tym tygodniu? Na jakiej podstawie się będą generować? Rada dla Was. Muszę sobie... O, tak będzie lepiej chyba. Rada dla Was. Czego Wy oczekujecie w tym tygodniu? No i jaki rezultat i spodziewany wynik. O, powiem szczerze, że zabranie się za tworzenie kanału na YouTubie i tworzenie czytań w czasie retrogradacji Merkurego to nie lada wyzwanie. Zresztą kilka razy już i się coś poknociło, wyłączyło, zrobiło, porobiło. Zresztą sami zobaczycie. No ale do odważnych świat należy. Dobra, jedziemy. No, wy się będziecie... To będzie w ogóle trudny tydzień pod względem emocjonalnym. Wszyscy dookoła wraz z wami będą się czymś przejmować. Niespokojne noce, lęki. Ludzie wokół was będą raczej zdołowani. Dużo będzie, no nie powiedziałbym takiej negatywnej energii, ale po prostu takiego smutku wokół was. A temu coś nie wyszło, a ten się martwi, bo piesek chory, a ten to w ogóle stracił pracę, no i będzie jakoś tak nieprzyjemnie. Ten tydzień no, chyba nie będzie najłatwiejszy. Jaka będzie Wasza energia. <laughs> No ale wy zupełnie odwrotnie będziecie. Wy będziecie w energii czerpania dóbr. Mam nadzieję, że nie widzę to tak, żeby cieszyło was nieszczęście innych osób dookoła. Dziewiątka monet to jest karta obracania się w dobrobycie, jak i przyjmowania tego dobrobytu, który jest dookoła was. No, na podstawie tych dwóch kart mógłbym powiedzieć, ojejku, smutek, dziadek umarł, ale no, będziecie dziedziczyć spadek. Coś w tym stylu może się wydarzyć, co z przeszłości będzie miało wpływ na ten tydzień. Trójka denarów. Będzie się za wami ciągnęła niebywale jakaś sprawa zawodowa. Projekt, praca w grupie i praca nad jakimś, nie tyle co szczegółem, ale obracanie się i poruszanie się powiedziałbym w kręgach zawodowych. Z ludźmi, którzy są w waszych kręgach zawodowych. Tak to widzę, tak to czuję i to właśnie niebywale będzie miało wpływ na ten wasz tydzień. Dobra. Co będzie podstawą sytuacji w tygodniu? W tygodniu? Jaka będzie wasza energia? Cesarzowa. W tym tygodniu będziecie bardzo nastawieni na korzystanie z energii Ziemi. Przede wszystkim z energii płodności i bogactw. Będziecie chcieli nie tyle co czerpać, ale już korzystać z tego, co jest wokół Was. Więc dobry czas do podejmowania decyzji nie tyle co finansowych, ale ogólnie decyzji związanych z zarządzaniem zasobami. I pomimo, że będzie trudny tydzień, trudna energia, to nie powinno Was to przerażać. Co będzie radą dla Was? Dwójka kielichów.
Radą dla Was jest korzystanie z tego, co Wam może dać spotkanie partnerskie, czerpanie z partnerstwa z osobą, z którą jesteście w związku, do której smolicie cholewki, do której się przyglądacie. Taka osoba będzie Wam na pewno przychylna. Jeżeli chodzi o radę, to na pewno karta sugeruje i mówi, żeby nie bać się podejmować decyzji, jeżeli chodzi o podejmowanie kroków w zawieraniu znajomości, w kontynuowaniu ich i w rozwijaniu ich. Przede wszystkim też nie bójcie się swojej własnej błyskotliwości w tym momencie. Jeżeli coś czujecie, co Wam może, że tak powiem, jeżeli coś czujecie, co Wam może pomóc, czujecie, że możecie sobie pomóc wzajemnie, to to jest dobry czas, żeby właśnie w tym tygodniu skorzystać. Może to jest też dobry czas, żeby wyjść z tej energii ogólnej, jaką prezentuje dziewiątka mieczy. Jakie jest Wasze pragnienie? Wasze pragnienie jest pójść naprzód. Wydaje mi się, że Waszym pragnieniem jest pozostawienie tej energii dziewiątki mieczy, czyli czegoś, co Was w tym tygodniu i innych będzie gryźć. Dojrzeliście do tego, żeby już iść, odejść w stronę. Wiecie, że wszystkie opcje, które Wam były dane w tym czasie, dotyczące najprawdopodobniej spraw zawodowych, z tego projektu może, którym macie tam w pracy, bo trójka monet przecież, co będzie miało wpływ, Wy już chcecie mieć to za sobą. Może też być taka sytuacja, że Wy i Wasz tydzień jest już jesteście zmęczeni, dlatego że Wy zostawiacie jakiś etap swojego życia za sobą, poznaliście kogoś i chcecie czerpać z tych dóbr, które macie. Chcecie się czerpać z tego, co Wam daje, chociażby cesarzowa. Cesarzowa jest znak płodności, dwójka kielichów, czyli poznanie kogoś, kto może być Waszą miłością romantyczną. I tutaj Wy możecie być już w takiej energii, że Wy już pogodziliście się z pewnymi decyzjami w swoim życiu. Wiecie, że w tych kielichach już nic nie ma. No i postanawiacie po prostu najzwyklej w świecie iść dalej. To jest Wasze pragnienie. Przynajmniej tak sugerują karty. A jaki będzie wynik tego dnia? Kapłanka.
Będzie namiętnie i będzie wszystko owite tajemnicą. Zresztą w sumie jak teraz patrzę tak całościowo na ten rozkład, sugeruje mi to, że no, drogie panny, wy tu chyba nakroiliście jakiś romans. Czerpiecie z tego romansu. Może być to osoba, z którą pracowaliście. Czerpiecie z tego dobrobytu. Jest w ogóle super mega połączenie. Wiecie, że może poprzedni związek bądź poprzednie życie z partnerem, albo przyjaźń, relacja, która była wcześniej nawiązana, z tego już nic nie będzie, ale gdzieś tam w tym trwacie, dlatego jest w tym tygodniu ta dziewiątka mieczy. No a jeżeli chodzi o kapłankę, no to wszystko jest jeszcze owite tajemnicą, wiedzą tajemną, tak jakby to co się dzieje, miałoby być niezrozumiałe i ukryte przed innymi. To jest właśnie takie działanie zza kuluarów. No faktycznie, to może być romans. Ja się tak, może tak, dopytamy o tą dziewiątkę mieczy. Dlaczego jest ta dziewiątka mieczy? Bo dwójka monet. I jeszcze mamy ósemka kielichów, króla buław i karta świata. No, wy sobie żonglujecie. Mam nadzieję, że nie żonglujecie czyimiś uczuciami, tak? Bądź sytuacją. Możecie być porywczy, a karta świata no sugeruje, że wy wiecie, że coś się skończyło, tak? Coś się skończyło. Macie po prostu pełną perspektywę w sytuacji i spoglądacie na nią zupełnie już inaczej. Jeszcze dopytamy się o tą radę, jeżeli chodzi o tą dwójkę kielichów. Tak. No właśnie, karta świata. Czyli wy zmieniliście zupełnie perspektywę dzięki tej osobie, z której jesteście w towarzystwie, bo to ona wam pomogła zmienić perspektywę i powiedzieć, no kurczę, może ta osoba, z którą tam coś tego próbujecie albo jesteście, no nie do końca to działa.
No i tak, dziewiątka, magik i paź mieczy. No tak. Wyczarujecie, wykorzystacie z obfitości i cieszycie się po prostu taką młodzieńczą energią. No to by wyglądało, że chyba poznaliście kogoś i nie spodziewaliście się, że to będzie to. No, nic. Dziękuję. No i życzę dobrego tygodnia na luzie. Pozdrawiam.